Cześć, nazywam się Weronika Lis, na co dzień zarządzam zespołem kreatywnym w marce modowej, a dzisiaj zaprezentuję Wam moją poranną praktykę pielęgnacyjną. Zapraszam! Z uwagi na branżę, w której pracuję, a także na, na mój dzień, który, który przeważnie jest bardzo dynamiczny, rano niezbyt wiele mam czasu na pielęgnację, jednak nigdy, nigdy jej nie pomijam. Po prostu wypracowałam sobie pewien schemat, który um, ułatwia, ułatwia mi stosowanie jej codziennie. Pierwszą rzeczą, którą um, robię o poranku, to przemycie skóry twarzy zimną wodą, ale taką naprawdę zimną, lodowatą wręcz wodą. Działa to wspaniale, rozbudzająco, dodaje skórze blasku, pobudza krążenie i działa także świetnie em, przeciw starzeniu skóry. Pierwszym krokiem mojej pielęgnacji, jeżeli chodzi o kosmetyki, to serum. Ja używam serum e, antyoksydacyjnego firmy Aesop. Jest to marka australijska, e, która specjalizuje się w kosmetykach naturalnych. Serum, które wybrałam, jest to serum na bazie oleju z pestek pietruszki. Ma wspaniały zapach i wystarczy odrobina, aby dać wspaniałe nawilżenie. Kolejnym etapem mojej pielęgnacji jest użycie kremu. Ja używam kremu regeneracyjnego firmy Babor. Jest to super krem, który co prawda ma taką trochę um, konsystencję trochę bardziej gęstą, ale przez to daje naprawdę świetne nawilżenie i, i tak naprawdę wchłania się. Wchłania się bardzo szybko. Generalnie jestem zwolenniczką używania jak najmniejszej ilości kremów, więc często em, nie sprawdzam, czy dany krem jest na dzień, na noc. Jeżeli działa dla mnie świetnie, nawilżająco, y, używam go cały dzień. Kolejny kosmetyk, który używam codziennie rano, tak naprawdę jeden z najważniejszych, to oczywiście kosmetyk do pielęgnacji skóry dookoła oczu. Ja mam bardzo wrażliwą skórę i cienką, Pod oczami, dlatego staram się dawać jej jak najwięcej troski i pielęgnacji. Wybrałam kosmetyk z kolagenem. Jest to koncentrat marki Douglas, koncentrat anti-aging. Oczywiście ta skóra wymaga opieki przeciwzmarszczkowej. Ten koncentrat, który używam, jest bardzo delikatny, ale też świetnie się wchłania. Wystarczy tak naprawdę jedna pompka, aby nawilżyć oczy, skórę dookoła oczu. A gdy zostaje mi trochę kosmetyku, rozprowadzam, rozprowadzam go na całą twarz. Bo prawda jest taka, że kosmetyki do pielęgnacji oczu najbardziej bogate w różne składniki pielęgnacyjne, więc czasami można zrobić sobie tą przyjemność i potraktować specjalnie całą twarz. Lato niestety powoli się kończy. Nie oznacza to jednak, że powinniśmy zaprzestać ochrony przeciwsłonecznej. Ja używam ochrony przeciwsłonecznej oczywiście cały rok. Kosmetyk, który wybrałam, to krem marki Sesderma z ochroną pięćdziesiąt S P F. Szukałam bardzo długo kremu do ochrony przeciwsłonecznej, który nadawałby się pod makijaż. I muszę przyznać, że, że, że większość kremów zostawia niestety białe smugi. Jest bardzo trudna w aplikacji i, i nie nadaje się niestety najlepiej pod makijaż. Krem Sesderma ma wspaniałą e, konsystencję, która tak naprawdę jest wręcz transparentna. Wystarczy również odrobina. Używam go na całą twarz, a także szyję. Na co dzień używam bardzo delikatnego makijażu, staram się wyglądać naturalnie, dlatego znalazłam coś naprawdę super w ramach pielęgnacji, ale jednocześnie stanowiące część mojego późniejszego makijażu. Jest to Instant Complexion Beautifier marki Douglas. Jest to krem nawilżający, delikatnie koloryzujący i dający delikatne krycie. Używam go w dość małych ilościach, gdyż krycie jest widoczne dosłownie po odrobinie. Dodatkowo szybko się wchłania, nie zostawia żadnych tłustych śladów.
Ostatnim etapem mojej pielęgnacji jest pielęgnacja ust. Ja już od wielu lat używam tego samego kosmetyku. Jest to cudowny balsam do ust marki Mokosh. Jest to polska marka, której kosmetyki uwielbiam. Balsam ma cudowny zapach malinowy. Do tego daje świetne nawilżenie, blask, a także taki delikatny kolor. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w ramach mojej porannej rutyny pielęgnacyjnej. Mam nadzieję, że niektóre informacje i rady będą dla Was przydatne. Pozdrawiam!